Panie, po burzy przychodzi spokój, niech w moim sercu też tak będzie. Gdy gniew i ból rozpraszał myśli, Ty przynieś ukojenie i ciszę. Niech żadne słowo nie rani więcej, niech przebaczenie zrodzi pokój. Uczyń mnie narzędziem Twojej łaski, by wśród chaosu dawać nadzieję.
Niech blizny staną się lekcją, a nie ciężarem do dźwigania. Niech serce odnajdzie zaufanie, choć świat się burzy wokół mnie.
Ty jesteś Panem spokoju, Ty uciszasz wzburzone fale. Z Tobą mogę ufać na nowo, iść dalej bez strachu i gniewu.
Dziękuję, że jesteś obok mnie, że trzymasz mnie w swoich dłoniach. Po każdej burzy jest słońce i Ty nim bądź w moim życiu.
Boże, nie chcę już planować bez Ciebie. Nie chcę iść, gdzie Ty nie jesteś. Oto jestem z otwartym sercem, zawierzam Ci wszystko bez lęku. Nie chcę tylko Twoich darów, chcę Ciebie, dawcy wszystkiego. Niech Twoja wola będzie moją, choćby prowadziła przez cierpienie. Nie pytam, dokąd mnie prowadzisz, bo wiem, że Ty znasz drogę. Nie proszę o znaki i cuda, wystarczy mi Twoja obecność.
Ucz mnie ufać w ciemności i dziękować pustyni, bo jeśli jesteś ze mną, to nic mi nie braknie. Z Tobą chcę żyć i umierać, z Tobą chcę kochać i służyć, bo Ty jesteś moim Panem
na zawsze, teraz i na wieki. Panie, wszyscy odeszli, została tylko cisza i ściany, ale wiem, że Ty nie opuścisz, że Ty jesteś wierny do końca.
Nie widzę Cię oczami, ale serce Cię czuje. Nie słyszę Cię w hałasie, ale w ciszy jesteś najbliżej.
Panie, do Ciebie się zwracam, gdy nie mam już słów dla ludzi. Tylko Ty znasz łzy w poduszce i tęsknotę, która boli.
Daj mi Twoją obecność, niech wypełni pustkę, niech samotność stanie się spotkaniem z tym, który kocha zawsze. Choć jestem sam na ziemi, w Tobie nie jestem samotny. Ty jesteś moim przyjacielem na zawsze bez końca.